Ekipa za pieniądze karty dojechała.
Pasta! Eee, gdzie my w ogóle jesteśmy?
What's up?
Bo ty jesteś najbardziej lokalny.
Jesteśmy w Pleszewie, trzydzieści kilometrów od Kalisza, plus minus. Jest tutaj takie wydarzenie organizowane przez Kaskie-, Kaszkieta, Depreszyn Seszyn. Wydaje mi się, że jest to czwarta edycja z rzędu, albo trzecia. Kiedyś to było organizowane, z tego co się orientuję, jeszcze jak tutaj był inny obiekt, taki na maksa, na maksa zip.
A? No mów, mów. Chodź, przejdziemy tu jeszcze trochę, no.
Eee, to był jakiś asfalt i drewniane rampy, no i teraz Kaszkiet to odmulił.
Aha.
Jest dwudniowa impreza. E, dzisiaj nocny kontest, z tego co się orientuję, jakiś tam wyścig szaleńców.
A nocna impreza dzisiaj będzie?
Nocna impreza.
<laughs> Na akademiku?
Całą noc, całą noc tutaj skate'y się dzisiaj bawią i urzędują. E, a jutro street contest, pociąg i nie wiem, co chłopaki przygotowali w tym roku.
Kozak.
W zeszłym roku była rura i schody z łańcuchem przed nimi. W tym roku nie wiem, zobaczymy, co tam mają, jakiś amfiteatr. Na razie wygląda to tak, że jest mało skate'ów.
Dobra, czekamy na schedule. Dzięki, Pasta, w takim razie działamy.
Nie ma za co.
Jo.
Widzimy? Tak jest.
O! Otwiera! Otor zamyka, Pasta otwiera, okej. Dobra. Okej.
Będzie się, będzie się działo. W związku z tym, że tym rok, w tym roku nie mamy normalnych zawodów, nie mamy przejazdów, e, chciałbym, żeby ten best trick był bezpieczny, czyli po prostu nie rzucamy Larika, jest stówka. Proszę bardzo. Krzychu Nicer, uwaga Alex. Cyk! No dobra, dobra, to damy jeszcze chłopakom po trzy próby. Dwie próby. Pyk! Proszę, melon, melon to bardzo, bardzo trudne triki. <laughs> Co jest? Co jest grane? Jakiegoś Smitha, ja nie wiem. Chyba, czyżby Krzysztof? Słuchajcie! Yo! Grupa śmierci. Lecimy! Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj Czosnek na prowadzeniu. Ciekawie, ciekawie, patrzcie. Proszę, już się tutaj Żan wysunął. Żan na prowadzenie. Pierwsze okrążenie za nami. Pierwsze okrążenie za nami. Oj, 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 coś się dzieje, co się dzieje. Co się dzieje?
Dobrze! Dobrze!
Street Skate w Polsce, wielokrotny mistrz Polski na streetie. Switch front flip, a jak? A jak? Będzie stówka, Filip, za to, będzie. Proszę bardzo, tak. Pyk.
Dzięki, Kaskie! To jest jakaś taka kurde akcja. Tu jest wycieczka w ogóle, kurwa, zielona szkoła. Kaszkiet szef. Jakiś akademik, git. Podoba mi się. To Louis Vuitton? Ta torba? Tak. Dobra, ładować się tam. Ty te, chciałbyś z nami? Ale kwaterkę nam tu ogarnęli.
Że co, że ja niby tutaj?
Polecajka tutaj na szlaku kulinarnym, tylko że nie ma tu jajka kurwa w tej knajpie, nie wiem, co chodzi.
Tym trikiem zakończymy teraz, chyba tak. No tak, ten czas nadawał, uciekała, ty! Bardzo blisko tyłek był. Bardzo blisko.
Yeah! Uważaj, uważaj, uważaj! Tutaj kurde legal jam na, na takim szynobusie. A tam już mamy imprezkę deskorolkową.
No tak, no. Za tail graba. Pyk, melon, pięć dyszek od razu, melon cisnąć, nie? Albo miota, tak jak próbujesz. Cyk!
Te.
Yo! I pięć. Tylko tutaj staramy się nie stać. Tu, tak? Albo uuu, wydania kasy. I taki, proszę bardzo, pięć dyszek dla próba. Pyk! Dokładnie. Może Japan będzie prostszy na początek. Uuu, kicker flipper.
Wow!
Słuchajcie, zostało nam sześćset złotych. Uuu. Stówka, stówka, no, tylko się sam.
Co? Kolejna kwaterka? Dawaj, Rockstar. Nice, nice, nice. Dziękuję.
Jakbyście chcieli oznaczyć, to oczywiście zapraszamy do oznaczania. Uważajcie na lądowanie. Poprosimy na I D U oglądał. Oj, trudne, trochę tak może uciec.
Cheesecake!
Jest już Franek! Odsuwamy się!
Co jest kurwa grane?
No i Dominik Ortyl. Tak może jeszcze wygrać.
Jak się bawisz? Zajebiście. Warto było?
Przypomnę, drugie miejsce Filip Szalak. Zapraszamy cię tu. Opalala, jak to mówię. Zróbcie wielki hałas! Nagród trzy brawami wszystkich zawodników. Rozstawiam prawdopodobnie dwa tysiące.
Ja idę ten, do picia. Kurde, nad Polskim Morzem w ogóle taka pogoda dawno, dawno w ogóle mnie coś takiego nie spotkało. Ciebie?
Też dawno.
Kurwa mać. Jest!
What's up, bro?
Do nas do ujście
Do Berdiego.
Mała. Czekaj, poczęstuję ciebie, masz, nie bój się.